Ziemia, nasza planeta, widziana z kosmosu jest tylko niewielkim okruchem, ale dla nas, ludzi, to cały świat, miejsce, w którym żyjemy, pracujemy, wychowujemy dzieci. Czy dbamy o naszą planetę jak o najcenniejszy skarb, czy wręcz przeciwnie, sukcesywnie ją niszczymy? W tym programie poznamy wpływ człowieka na środowisko. Udowodnimy, że ludzie i środowisko są jak naczynia połączone. Dbając o środowisko, dbamy o samych siebie. Park Krajobrazowy Dolina Dolnej Odry został utworzony pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i obejmuje obszar położony na Międzyodrzu, pomiędzy rozgałęzieniem Odry na Odrę Wschodnią i Zachodnią, na północ od Widuchowej do Kanału Leśnego w pobliżu Szczecina. Powierzchnia parku wynosi sześć tysięcy dziewięć hektarów, a otaczająca go otulina tysiąc sto czterdzieści hektarów. Park Krajobrazowy wraz z niemieckim Parkiem Narodowym National Unteres Odertal tworzy Międzynarodowy Park Dolina Dolnej Odry. Na terenie Parku Krajobrazowego Doliny Dolnej Odry prawdziwe skarby przyrody można spotkać dosłownie na każdym kroku. Już po krótkim czasie można wprost zakochać się w pięknie tego miejsca przepełnionego niezwykłą florą i fauną. Dziś przejdziemy, a także przepłyniemy przez największe atrakcje tych unikatowych terenów. Zapraszam. W obrębie Parku Krajobrazowego Doliny Dolnej Odry występuje gęsta sieć starorzeczy, kanałów oraz rozlewisk, których łączna długość przekracza dwieście kilometrów. Nieznaczne wyniesienie nad poziom morza sprawia, że teren ten jest często zalewany. Dzięki temu rozwinęło się tu olbrzymie torfowisko, będące największym fluwiogenicznym, to znaczy pochodzenia rzecznego, torfowiskiem niskim w Europie Środkowej. Występują tu liczne gatunki roślin i zwierząt, uznanych za ginące bądź też zagrożone wyginięciem. Jest to teren, który nie był zbyt mocno zmieniony przez człowieka.
Nie do końca. Człowiek jednak postawił tutaj swoją stopę i troszeczkę poprzekształcał to Międzyodrze. Natomiast należy pamiętać, że po drugiej wojnie światowej ten obszar nie jest już wykorzystywany. W związku z tym natura zabrała co swoje i możemy powiedzieć, że od tych kilkudziesięciu lat mamy tutaj warunki prawie że naturalne i, tą, i ta dzikość na Międzyodrze powraca.
Fauna jest tu reprezentowana przede wszystkim przez ptaki, których w parku żyje dwieście pięćdziesiąt gatunków. Dolina Dolnej Odry jest dla nich ważnym przystankiem na drodze ich przelotów oraz miejscem koncentracji wielu gatunków ptaków wodno-błotnych, głównie gęsi i żurawi. Z gatunków lęgowych występują głównie ptaki drapieżne, takie jak bielik, rybołów, kania czarna, kania ruda, błotniak zbożowy, błotniak łąkowy i sowa błotna. Dlaczego Dolina Dolnej Odry jest jednym z najcenniejszych ornitologicznie obszarów na terenie Polski?
Tak w istocie jest. Ma to związek z wodą, tak jak tu widzimy za naszymi plecami. Niemniej jednak nie chodzi tu o wodę w korycie Odry. To jest coś szczególnego i coś, co jest niestety bardzo, bardzo rzadkiego, unikatowego, decydującego tym samym o charakterze właśnie takim cennym tej doliny. Otóż oprócz wody płynącej, znajdującej się w korycie Odry, następują okresy w ciągu roku i najczęściej ma to miejsce pod koniec zimy, kiedy ta woda występuje z brzegów i zalewa ogromne, równinne łąki, które stanowią stołówkę i miejsce odpoczynku dla dziesiątek, czasem setek tysięcy ptaków. I ta różnorodność, zarówno gatunkowa, jak i liczebność jest niespotykana w żadnym innym siedlisku. Jest to coś, czego nie da się porównać. Można zadać zatem pytanie, to co wabi te ptaki? Czym się cechuje tak, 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 ta łąka zalewowa, skoro tak dużo ptaków i taka różnorodność? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta i łatwa do wyobrażenia. Otóż woda, która się rozlewa, ma gdzie się rozlać. I to jest ta kluczowa kwestia. Ma gdzie się rozlać. Rzeki w Europie zostały obwałowane, ograniczone wąską powierzchnią wzdłuż koryta i tym samym woda tam się waha w górę, natomiast nie wszerz. Natomiast tutaj, w Dolinie Dolnej Odry, zwłaszcza na jej górnej części, czyli między Kostrzynem nad Odrą a Osinowem Dolnym, to jest jedyny odcinek Odry w ogóle, zarówno po polskiej, jak i po niemieckiej stronie, który jest pozbawiony wału przeciwpowodziowego. Tym samym wody mogą się rozlewać bez granic, no oczywiście gdzieś ta granica jest, ale jest to na tyle daleko, że tworzą się wielkopowierzchniowe, wielkoobszarowe, płytkie rozlewiska i cechą tych rozlewisk jest to, że woda tam jest płytka, zatem szybko się nagrzewa, przez to, że się szybko nagrzewa, następuje błyskawiczna produkcja mm, pierwotna, wtórna, Fitoplankton, zooplankton, organizmy zwierzęce, które stanowią bazę pokarmową dla ptaków. I ta baza pokarmowa, przez to, że ma podobną głębokość, jest dostępna. To jest po prostu stołówka. W przeciwieństwie do innych akwenów, do, do wód, gdzie brzeg jest o jakiejś stromiźnie, będzie wąski pasek dostępności pokarmu dla ptaka. Natomiast tam, gdzie jest płasko i płytko, to ptak brodząc będzie miał hektary przed sobą stołówki, która jest suto wyposażona.
Ze względu na podmokły charakter, obszar ten był niedostępny dla człowieka. Nie było tu nigdy osad ani wsi, chociaż tereny te były wykorzystywane w celach rolniczych. Głównie wypasano tu bydło. Ze względu na wahania okresowe poziomu wód wybudowano w okresie do drugiej wojny światowej wiele budowli hydrotechnicznych, służących niegdyś do regulacji poziomu wody na Międzyodrzu, głównie w celu utrzymania pastwisk oraz zabezpieczenia przeciwpowodziowego. Obecnie wiele z nich jest już nieczynnych, ale część z nich istnieje do dzisiaj, ponieważ zostały wpisane do rejestru zabytków.
Za nami jedno z takich urządzeń hydrotechnicznych, jakich pewnie wiele jest na tym terenie. Do czego one służą, czy służyły?
Tak, na terenie Międzyodrza mamy, funkcjonował w przeszłości cały system właśnie śluz, zastawek. Zadaniem tych budowli hydrotechnicznych było balansowanie poziomu wody na obszarze Międzyodrza, ale też w obydwu ramionach, czyli w Odrze Wschodniej i w Odrze Zachodniej. Niestety w chwili obecnej większa część tych budowli hydrotechnicznych nie spełnia już swoich pierwotnych zadań. Możemy powiedzieć, że pełnią trochę taką funkcję historyczno-edukacyjno-zabytkową, tak.
A czy jest jakiekolwiek działające jeszcze obecnie, służące nam urządzenie hydrotechniczne?
Tak, na Międzyodrzu, a właściwie w miejscu rozpoczęcia Międzyodrza mamy jaz. W, we wsi Widuchowa znajduje się właśnie dość spora budowla hydrotechniczna, to jest jaz o długości siedemdziesięciu ośmiu metrów, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset czternastym roku. I zadaniem tego jazu było przepompowywanie wody z Odry Zachodniej do Odry Wschodniej, która była, jest niejako sztucznym kanałem Odry.
O jakim obszarze dokładnie mówimy, jeśli mamy na myśli ten najbardziej cenny obszar?
No tu musimy wyróżnić te najcenniejsze siedliska. I to ta łąka łęgowa, tak się nazywa ten obszar zalewowy, zajmuje bieg Odry od Kostrzyna do Osinowa, czyli czterdzieści dwa kilometry. I trzeba pamiętać, to jest tylko i aż czterdzieści dwa kilometry na ponad sześćset kilometrów długo bieg, biegu Odry w granicach Polski. Więc jest to miejsce niewątpliwie szczególne. A szerokość tego pasa waha się od kilkuset metrów do trzech kilometrów. A więc są to w momencie, kiedy topnieją śniegi w górach, woda się podnosi, potrafią to być tysiące, dziesiątki tysięcy hektarów takich właśnie siedlisk, których nie da się zastąpić w żaden inny sposób, żadnym, żadnym innym siedliskiem <clears throat> i tym samym no, gatunki, które są uzależnione od tego siedliska, występują tylko tu. I stąd ta unikatowość. Ale chciałbym powiedzieć o czymś szczególnym, bo myślę, że to widzów bardzo interesuje. Chodzi o to, że nawet gatunki, które nie są skrajnie nieliczne, czy też nie są objęte najwyższymi restrykcjami ochronnymi, tworzą tutaj spektakle, które są tak widowiskowe i tak w takim natężeniu, w takiej skali, że potencjalny człowiek nie zdaje sobie sprawy i często widząc to zjawisko na filmie czy na ujęciach fotograficznych, zadaje pytanie, czy to jest możliwe, że to jest tu? Czy to jest w Polsce? To chyba Afryka. Jak to? Dwa, trzy tysiące, piętnaście, dwadzieścia tysięcy ptaków w jednym miejscu? Jeszcze przeplatanych różnymi innymi gatunkami? Tak, to jest możliwe, ale niestety, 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 no na tym siedlisku. Yy, więc te spektakularne zjawiska dotyczą migracji gęsi. Arktyczne gatunki, które, których lęgowiska znajdują się daleko, daleko na północy i na północnym wschodzie. Akurat tutaj, w tym odcinku, przy ujściowym odcinku Warty i w Dolinie Dolnej Odry, posiadając właśnie łąki zalewowe, koncentrują się podczas migracji i tutaj od wschodu i północnego wschodu zawężają się takiego gardła, skąd rozpierzchają się, można powiedzieć, w różnych kierunkach zachodnich, od północnego zachodu po południowy zachód Europy. To samo dotyczy żurawi. Gigantyczne, największe zlotowisko żurawi właśnie w Dolinie Dolnej Odry, w okolicach Widuchowej. Grubo ponad dwadzieścia tysięcy żurawi można spotkać na zlotowisku, co jest największym zlotowiskiem w kraju. Jeżeli ktoś przyjrzał się, miał szansę zobaczyć piękno, majestat żurawia, pojedynczego osobnika, to proszę sobie to przemnożyć razy dwadzieścia tysięcy, kiedy taki właśnie w pięknym jesiennym świetle, wśród mgiełek, ciszy jesiennego poranka wylatują, wydając z siebie piękny dźwięk, klangor Dziesiątki, setki, tysiące żurawi. Więc to są takie miejsca, które wyróżniają niewątpliwie estetycznie i wrażeniowo pod, pod, pod tym względem Dolinę Odry.
W parku występuje czterysta dwadzieścia siedem gatunków roślin. W Dolinie Dolnej Odry żyje dwieście pięćdziesiąt gatunków ptaków. Cały obszar parku należy do Europejskiej Sieci Ekologicznej Natura dwa tysiące.
Jak można podziwiać ten obszar, jak go zwiedzać?
E, nie jest to prosty obszar e, i najłatwiej oczywiście z wody, czyli e, polecam wyprawy kajakowe, aczkolwiek to też nie jest proste, dlatego że te kanały z roku na rok troszkę zarastają i jeżeli chcemy naprawdę poczuć przygodę, to właśnie kajak, mapka, G P S i na pewno przeżyjemy przygodę życia.
Tereny Doliny Dolnej Odry są niezwykle urokliwe i wprost stworzone do obserwacji ptaków. W końcu to jeden z najcenniejszych ornitologicznie obszarów na terenie Polski. Dlatego można spotkać tu wielu pasjonatów birdwatchingu, by go uprawiać. Wystarczy mieć choćby taki sprzęt jak ja i dużo cierpliwości w oczekiwaniu na jeden z dwustu pięćdziesięciu żyjących tu gatunków. Aha, trzeba jeszcze także zachować absolutną ciszę, a więc cii. Poobserwujmy jeszcze.